Sobota, piąty tydzień wielkanocny. W pierwszym czytaniu z Dziejów Apostolskich uderza nas jakaś taka niesamowita, namacalna obecność Ducha Świętego. Pisze autor tak. Przeszli Frygię i krainę galacką, ponieważ Duch Święty zabronił im głosić słowo w Azji. Przybywszy do Myzji, próbowali udać się do Bitynii, ale Duch Jezusa nie pozwolił im. Ten Duch Święty jest tak namacalny jak drugi człowiek, jak ktoś, kto nimi rządzi, ktoś, kto nimi kieruje. Oni mają z nim jakąś taką relację, że oni wiedzą, że to mówi Duch Święty, tego nie mówi Duch Święty. Słyszeliśmy oczywiście wczoraj też, że podjęli decyzję razem z Duchem Świętym, postanowiliśmy Duch Święty i my. Więc może to jest to, czego nam naprawdę brakuje. Brakuje nam może Ducha Świętego, takiego otwarcia na Jego słowo, na Jego działanie, na Jego głos. Może my ciągle jakoś tak za bardzo po ludzku myślimy, takimi naszymi racjonalnymi motywacjami, co oczywiście jest ważne i koniecznie potrzebne, ale może powinniśmy jednak mimo wszystko, czy pomimo wszystkiego ciągle wołać do Ducha Świętego, ciągle mieć taką nadzieję na to, że to jest to, czego nam najbardziej dzisiaj brakuje w naszym osobistym życiu, w Kościele Ducha Świętego, bo On jest tym, który w dziejach apostolskich zrobił największą różnicę, który najwięcej mi pomógł i który tak naprawdę prowadzi Kościół do całej prawdy. Nie my naszymi wyrzeczeniami, nie my naszymi postami, ascezami, doskonałościami, ale my naszą otwartością na Ducha Świętego, czyli tym takim zdecydowanym powiedzeniem: Duchu Święty, przyjdź, prowadź, powiedz nas, możemy rzeczywiście prowadzić Kościół do przodu. Psalm 110 mówi o tym, że jesteśmy ludem Boga, On nas stworzył, jesteśmy Jego własnością. I mówi psalmista, jesteśmy owcami Jego pastwiska. I my to w sumie rozumiemy, bo wiemy, co to jest owca, wiemy też, co to jest pastwisko, natomiast cały ból naszego życia polega na tym, że to są obrazy, które już dla nas są trochę obce, bo one nie są z naszego życia. My je rozumiemy, ale nie są z naszego życia. Że trzeba by stworzyć nowe obrazy, trzeba by wymyśleć nowe metafory, trzeba by ciągle szukać jakichś takich porównań, które byłyby z naszego naprawdę realnego życia. To widać dobrze na przykładzie panien mądrych i głupich, kiedy po prostu jedne mają oliwy wystarczającej, drugie nie mają oliwy i my to trochę rozumiemy, chociaż nie do końca potrafimy chwycić, dlaczego jedne drugim nie pożyczyły. Natomiast gdybyśmy zamiast panien mądrych i głupich wstawili panny rzeczywiście, czy kobiety mądre i głupie, ale takie, które idą na wesele, jedne wzięły sobie rajstopy zastępcze, to znaczy podwoje rajstopy, a te niemądre sobie wzięły tylko po jednej. Gdy wszystkim puściły, czy poszły oczka, no to te, co miały jedno, chciały pożyczyć tym od tych, co miały dwie, a one mówią, no nie da się, są pewne rzeczy, które się nie da pożyczyć, nie?
Których się nie da. I ktoś, kto nosi rajstopy, ktoś, kto wie, że takie rzeczy się mogą zdarzać, no to dla niego to będzie jakby bardziej namacalne, bardziej życiowe. Chodzi nam rzeczywiście o to, żebyśmy szukali takich metafor czy takich obrazów, wymyślali je też, znając, jaki jest Pan Bóg, jaka jest idea w metaforach biblijnych, ale żeby to były takie nasze, bardzo życiowe, bo rzeczywiście my rozumiemy owce, my rozumiemy pastwisko, my to wszystko rozumiemy, a to nie jest nasze. A tu nie chodzi o to w Biblii, żeby tylko rozumieć, ale żeby to było moje, żeby to było nasze. Tak jak Pan Jezus nie opowiadał o zgubionym dinozaurze i nie tłumaczył, że kiedyś były dinozaury, tylko tłumaczył o czymś zgubionym, co gubili oni, co oni najczęściej gubili, co możemy my dzisiaj często gubić, co my możemy szukać. Szukajmy naprawdę, szukajmy tych nowych metafor, czy starajmy się je wymyśleć, uaktualniać, żeby Słowo Boże było bardzo, bardzo takie życiowe. Ewangelia mówi bardzo mocne słowa. Jezus do uczniów tłumaczy im: jeżeli was świat nienawidzi, wiedzcie, że mnie pierw znienawidził, gdybyście byli ze świata, świat by was kochał jako swoją własność. To jest bardzo duże niebezpieczeństwo. Z jednej strony niebezpieczeństwo takie, że jak ktoś nas nie kocha czy nienawidzi, to od razu tłumaczymy, że widocznie my jesteśmy Jezusowi, a On jest ze świata, ale może nas nienawidzić dlatego, że jesteśmy fatalni, że jesteśmy zakałą albo żeśmy naprawdę komuś zrobili krzywdę. Ale jest drugie niebezpieczeństwo, że my będziemy chcieli za wszelką cenę, żeby świat nas kochał, żeby nas lubił, żeby nas nie odrzucali, żebyśmy jednak byli o wiele tacy bardziej po prostu niż Pan Jezus, żeby światowa organizacja Narodów Zjednoczonych, wszyscy celebryci, aktorzy, po prostu piłkarze, najsłynniejsi ludzie, literaci, żeby wszyscy nas po prostu chwalili, to wtedy chrześcijaństwo będzie cool. No nie, no to nie jest tak. To nie jest tak. Jeśli chcemy być naprawdę blisko Chrystusa, musimy mieć świadomość, że nie będziemy w zgodzie z tym światem. Nie będziemy w całkowitej zgodzie z tym światem. To może jest smutne, ale to może jest przykre, ale nie da się po prostu inaczej, bo nie da się pogodzić tego, co jest złe, z tym, co jest boskie. I jeśli nam zależy naprawdę na Jezusie, zależy nam naprawdę na Panu Bogu, to musimy się liczyć też z tym, że nie będziemy zrozumieni w pracy, w domu czy w przestrzeni publicznej. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.